Jesteśmy w gimnazjum w Płochocinie. Na żywo relacjonujemy akcję demonstracyjną Więcej nowości w bibliotece. Wszyscy tutaj zadają sobie pytanie, co to za bunt, skąd te krzyki? Przybyłam tutaj, aby znaleźć odpowiedzi na te pytania. No właśnie, co to za bunt?
W bibliotece jest tak mało książek i mało nowości. Musimy wygrać ten konkurs, aby zapełnić wszystkie półki.
Bardzo dobrze, że się tu kręci. Tak mało książek to jest jakiś skandal. Kto by w ogóle pomyślał, kto by usłyszał.
A o co walczycie?
Do wygrania mamy pięćdziesiąt książek naszych marzeń.
Jak wszyscy widzimy, szkoła w Płochocinie jest żądna wygranej. Nie odbierajmy im tej przyjemności i pomóżmy im walczyć.